Wulkan wybuchł, niszcząc kolejne lokacje na mapie. Gracze mieli możliwość głosowania za przywróceniem jednego z usuniętych itemów z powrotem do gry podczas eventu na żywo, a niektórzy dostali darmowe itemy. Siemanko, z tej strony Matix, a to jest kolejny film na moim kanale. W tym filmie znowu przekażę wam kilka ciekawostek ze świata gry Fortnite. Także już bez przedłużania zapraszam do odcinka. Podczas ostatniego eventu gracze mieli możliwość głosowania nad przywróceniem jednego itemu do gry. Najpewniej głosowanie wygra Tommy Gun, czyli broń, której powrotu wyczekują gracze. Podczas tego eventu wybuchł wulkan, niszcząc całkowicie wykrzywione wieże oraz sklepową Sadybę. I tak, zniszczenie wykrzywionych wież stało się w końcu faktem. Co ciekawe, wykrzywione wieże miały zniszczyć już meteoryt w czwartym sezonie, co jest bardzo ciekawą i śmieszną rzeczą. Do tego przez glitch w grze niektórzy gracze nie mogli zobaczyć właśnie tego eventu, a był to event na żywo. W ramach rekompensaty za ten błąd Epic Games przyznał graczom darmową lotnię, która była w, do kupienia w sklepie z przedmiotami czwartego maja, a gracze, którzy ucierpieli właśnie przez ten glitch, dostaną tą lotnię całkowicie za darmo. Teraz w tle widzicie, jak trwał cały ten event.
No i to na tyle w tym dość krótkim filmie. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, napiszcie również komentarz i możecie udostępnić ten film waszym znajomym. Ja już dziękuję za oglądanie, żegnam się z wami, trzymajcie się, siema.